Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcineczku na tym kanale. A dzisiaj chcę wam pokazać niezwykłą rzecz, która mi się pierwszy raz w życiu przydarzyła. Wtrafiłem osiem z Megaboxa. Jest to dla mnie wielkie przeżycie, bo zazwyczaj trafiłem pięć, sześć, siedem, ale nigdy osiem. Więc teraz chcę wam to pokazać, bo udało mi się to nagrać. Nie wyleciały z tego jakieś najlepsze rzeczy, ale przynajmniej miałem satysfakcję z tego, że dostałem osiem. Ten niesamowity dzień, w którym dostałem osiem z Megaboxa, nadarzył się wczoraj, dziesiątego listopada. Jak co dzień wbijałem sobie do Brawl Stars i odbierałem darmowe nagrody w sklepie. Robiłem misję. I gdy już zrobiłem misję, były trzy skrzynki, Megabox, Big Box i Brawl Box. Otworzyłem sobie je po kolei. Nagle postanowiłem, że mój kot otworzy jedną z nich. I był to Megabox właśnie. I dałem mu, żeby ją otworzył łapką. No i mi tak się stało, że akurat wylosował mi osiem. No i wtedy byłem bardzo szczęśliwy. Aż musiałem to nagrać. Więc teraz pokazuję wam, co się wtedy wydarzyło. Niestety nie usłyszycie mojej reakcji, ponieważ wtedy w ustawieniach miałem na dźwięki domyślne. No i zapomniałem zmienić na mikrofon, no i niestety, ale nie ma głosu. No to przechodzimy teraz do filmiku. Jeśli myślicie, że to jest prank, to niestety, ale nie. Nie wziąłem tego z internetu czy coś, no taka sytuacja mi się przydarzyła. Nie piszcie w komentarzach, że...
Y, ja miałem osiem i co z tego? Z dziewiątki to się ciesz, a nie z osiem.
Ponieważ y, ja to w pierwszy raz w życiu miałem taką sytuację, że miałem osiem. Wiem, że dużo innych osób miało osiem i się zbytnio nie cieszyło, ale ja się bardzo cieszę. No i ogólnie osiem może być.
A teraz mam do Was wielką prośbę, żeby kto jest nowy, zostawił subika i wszyscy, żeby zostawili łapki pod tym filmem, bo osoby na live'ie dają mi suba, a potem unsuba. Niestety, no więc to jest nie fair. Live'y postaram się w weekendy dawać, żeby było regularnie. Wbijmy pod tym filmem piętnaście lajków. To jest challenge na dzisiaj, a ja się z wami żegnam do następnego odcinka. No i siema.